Słońce nad horyzontem coraz niżej, my bardzo mile wspominamy lato, ale jednocześnie zapraszamy oczywiście na kolejny odcinek naszego magazynu Dobre Klimaty. Panie Januszu, pan pamięta jedno z naszych pierwszych spotkań?
To wtedy, kiedy rozmawialiśmy na temat domów słonecznych?
Dokładnie. Ja wtedy miałem nadzieję na to, że pojedziemy ten temat realizować poza granice naszego kraju. A tymczasem jesteśmy tutaj, w Polsce, niedaleko Warszawy.
No, no, za granicę zdążymy pojechać, zobaczyć bardzo fajne obiekty, a tutaj mamy dom niskoenergetyczny, który jest zbudowany już w oparciu o pewne zasady domu słonecznego.
Dom słoneczny. Proszę przybliżyć to pojęcie.
Dom słoneczny to jest taki dom, gdzie ponad pięćdziesiąt procent rocznego zapotrzebowania na ciepło pochodzi z energii słonecznej.
No dobrze, to podążajmy w te słoneczne klimaty. Pani Doroto, pani jest osobą, która swoją wiedzę, swoje marzenia przekuła na stan rzeczywisty.
Tak powinno być. Jeżeli się ktoś czymś zajmuje zawodowo, to jak najbardziej powinien w to wierzyć i realizować w praktyce.
Planując budowę takiego domu, istotne jest odnalezienie odpowiedniej działki, odpowiedniego miejsca.
To jest rzeczywiście podstawa. Jeżeli budujemy dom, który ma wykorzystywać energię słoneczną, to trzeba szukać działki, która nie jest zalesiona, czyli brak drzew od kierunku południowo-wschodniego do kierunku południowo-zachodniego, co jest szczególnie istotne zimą. I od tej strony umieszczenie, czyli południowa elewacja budynku, jak najwięcej przeszklonych fasad, pomieszczeń. Natomiast strona północna może być już jak najbardziej zalesiona. Tam mogą być drzewa iglaste, które tworzą też barierę ochronną związaną czy to z oddziaływaniem wiatru, silne deszcze, śnieg, ponieważ latem zachodnie powierzchnie budynku są bardzo nasłonecznione, dlatego trzeba pamiętać o tym, że zacienienie również powinno być od strony zachodniej, jeśli znajdują się tam pomieszczenia użytkowe, albo tak konstruować bryłę budynku, żeby nie było tam zbyt dużo pomieszczeń użytkowych.
Nagrzane.
A i to wyjaśnia, dlaczego w takiej odległości drzewa są usytuowane.
Tak.
Ważne jest to, żeby nikt tutaj także nie pobudował niczego wysokiego.
Ważne, tak, dostęp do słońca powinien istnieć, zwłaszcza jeśli buduje się dom niskoenergetyczny słoneczny.
Duże przestrzenie szklane. Jakie okna tutaj zastosowano?
Okna są tradycyjne, a to dlatego, że mają wykorzystywać energię promieniowania słonecznego. W przypadku stosowania na przykład okien trójszybowych od razu ogranicza się transmisyjność promieniowania słonecznego. W tym przypadku to nie było celem, bo właśnie ta energia promieniowania słonecznego ma być wykorzystywana.
Oczywiście kolektory słoneczne na dachu. Ile osób tutaj mieszka?
Mieszkają tutaj cztery osoby. Kolektorów słonecznych jest trochę więcej niż w typowym rozwiązaniu dla ciepłej wody użytkowej, dlatego że są podłączone również do ogrzewania pomieszczeń.
A jaka koncepcja architektoniczna została tutaj przyjęta?
Ta bryła budynku jest to połączenie takiej architektury tradycyjnej, bo tam przeszklone werandy też były stosowane. Dach ukośny, dlatego że jeżeli mamy płaskie dachy, to latem one są bardzo przegrzewane, czyli wszystkie budynki z poziomymi, płaskimi dachami mają ogromną tendencję do przegrzewania pomieszczeń na ostatniej kondygnacji, a co więcej, występuje zimą tak zwane nocne chłodzenie. To znaczy poziomy dach budynku widzi jedynie nieboskłon. Jeśli temperatura na zewnątrz jest minus dziesięć stopni, to może być tak, że nieboskłon ma temperaturę minus czterdzieści albo jeszcze więcej i bardzo duże straty ciepła.
Jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko w środku wygląda. Możemy zajrzeć?
Dobrze, zapraszam bardzo, proszę.
To to jest to pomieszczenie buforowe, niby dużo wolnej przestrzeni, a jednak istotna rola.
Tak, to jest y, taka przestrzeń, która, no, jak właśnie sama nazwa wskazuje, pełni rolę bufora cieplnego. Odgradza otoczenie zewnętrzne od mieszkalnych pomieszczeń w środku, zarówno przed negatywnym oddziaływaniem niskich temperatur, jak i przed zbytnim oddziaływaniem promieniowania słonecznego. Bufor cieplny, czyli duże przeszklenia, można bezpośrednio w krótkim okresie czasu pozyskiwać energię promieniowania słonecznego. Ona dociera do tego pomieszczenia, część przechodzi dalej bezpośrednio przez następne przeszklenia, ale część zostaje też Pochłonięta w elementach tego pomieszczenia, czyli w ścianach, w posadzce, w suficie.
To nie są zwykłe ściany, które tutaj są zastosowane.
Żeby ciepło było bardziej intensywnie magazynowane w środku, to w częściach tynku jest materiał zmiennofazowy, który ma zdolność do zmiany stanu skupienia we względnie niskich temperaturach. Materiał zmiennofazowy ma funkcję chłodzenia, bo odbiera ciepło z pomieszczenia, następnie je magazynuje i oddaje wtedy, kiedy temperatura zaczyna spadać i wtedy ma tą funkcję grzewczą.
Kiedy przyjechaliśmy tutaj, na zewnątrz było pełne zachmurzenie, padał deszcz i na tym termometrze było dziewiętnaście stopni. Teraz dwa trzy kwadranse ze słońcem. Temperatura podniosła się do dwudziestu pięciu i pół dziesiątych stopnia.
Tak, to jest tak zwany ten efekt bezpośredniego oddziaływania promieniowania słonecznego, bo okna mają największą sprawność chwilową, jeśli chodzi o możliwość pozyskiwania energii promieniowania słonecznego, więc rzeczywiście ten efekt nagrzewania tej części jest bardzo szybki. Potem, jeżeli chcemy czy nie, oczywiście otwieramy okna dalej i ta energia, która została, ciepło, które zostało tutaj zakumulowane i zgromadzone, jest wtedy błyskawicznie przenoszone do wewnętrznych pomieszczeń. Tu jest taka temperatura, która jest odpowiednia do warunków przebywania dla mieszkańców, czyli dla nas można ją regulować w sposób no, naturalny poprzez otwieranie, zamykanie właśnie tych wewnętrznych okien.
O to pomieszczenie walczyliśmy.
O, o to tak.
<laughs> Wie pan co? Widzę bardzo dużo analogii między przygotowaniem dobrej prognozy pogody a budową takiego obiektu.
Naprawdę?
Żeby przygotować dobrą prognozę, trzeba idealnie poznać stan aktualny. Żeby wybudować taki dom, trzeba być super przygotowanym.
A jeszcze więcej szczegółów poznamy po przerwie. Zapraszamy.
Witamy po przerwie i przypominamy, że jesteśmy w domu energooszczędnym i okazuje się, że takie domy, domy pasywne wcale nie muszą być kojarzone tak, jak to bywało dawniej, z brzydką bryłą architektoniczną. Dzisiaj wcale już tak nie jest. Dodatkowo jeszcze mnóstwo uroku w tym miejscu zawdzięczamy zielonej trawie, drzewom.
A także wewnątrz takiego domu możemy zobaczyć wiele bardzo ciekawych rzeczy i możemy się wiele nauczyć.
W tym budynku energooszczędność wynika z maksymalnego wykorzystania słońca. Wewnątrz każdy detal został dobrany z wyjątkową precyzją, również oświetlenie. Oświetlenie LEDowe. Starcza na to pomieszczenie?
Tak, głównie LEDowe, żeby było energooszczędnie. Tak, i to różnego typu, bo i takie większe, i takie mniejsze, też wszystko to oświetlenie LEDowe.
Na efektywność energetyczną budynku ma wpływ nie tylko konstrukcja budynku, ale także instalacje. Zatem zobaczmy je z bliska.
Jakiego typu urządzenia zostały tutaj zastosowane?
Podstawowe urządzenia to instalacja słoneczna z kolektorami słonecznymi na dachu, przy czym instalacja słoneczna służy zarówno na potrzeby ciepłej wody użytkowej, jak i na potrzeby ogrzewania pomieszczeń. Jest pompa ciepła z wymiennikami gruntowymi. Praktycznie od kwietnia do października absolutnie wystarczające będzie do podgrzewania ciepłej wody użytkowej jedynie działanie kolektorów słonecznych, bo w tej chwili pompa jest cały czas wyłączona, natomiast to ona jest głównym y, urządzeniem zaspokajającym potrzeby grzewcze zimą, kiedy występuje zapotrzebowanie na ciepło do ogrzewania pomieszczeń. Głównym elementem każdej instalacji niekonwencjonalnej jest zasobnik, zbiornik magazynujący. Ten tutaj ma siedemset litrów objętości, służy do ogrzewania pomieszczeń, natomiast w części wewnętrznej znajduje się zasobnik do ciepłej wody użytkowej, który jest dodatkowo jakby izolowany tą częścią zewnętrzną. Jest również rekuperacja, to jest centrala rekuperacyjna, która tutaj stoi.
Czy sprawdzona w tym budynku była charakterystyka energetyczna?
Budynek ma zrobioną charakterystykę energetyczną i w wyniku przeprowadzonej analizy zapotrzebowanie w odniesieniu do energii końcowej wyszło na poziomie dwudziestu dwóch kilowatogodzin na metr kwadrat w ciągu całego roku. Natomiast w odniesieniu do energii pierwotnej wyszło trochę więcej, dwadzieścia pięć kilowatogodzin na metr kwadrat.
Czyli w praktyce to zapotrzebowanie na energię jest mniejsze, aniżeli zostało wyliczone.
Prawdopodobnie jest na pewno tak, średnio dwadzieścia cztery kilowatogodziny na metr kwadrat w ciągu roku w odniesieniu do energii pierwotnej. To jest budynek, jaki chyba teraz rzadko jest spotykany.
Efektywne działanie systemu instalacyjnego składającego się z szeregu urządzeń wymaga dobrego zarządzania. Na czym to polega?
Wszystkie urządzenia, które są w tym systemie, połączone są razem jednym sterownikiem, jednym systemem, który tym zarządza. Możemy obserwować działanie wszystkich urządzeń, rejestrować temperatury, działanie pomp.
Jeżeli mamy na przykład bardzo upalny letni dzień, co możemy w tym systemie zmienić?
Możemy na przykład poprzez ciągłą cyrkulację wychłodzić zbiornik z ciepłą wodą, jeśli na przykład tej ilości energii z kolektorów słonecznych jest za dużo, to w prosty sposób możemy tę energię wytracić.
Jest to bardzo ważne ze względu na efektywność działania kolektorów słonecznych. A jeżeli na przykład mamy mroźną zimę?
Wtedy w tej sytuacji możemy odpowiednio sterować działaniem kolektorów słonecznych lub samej pompy ciepła, ustawiać temperaturę wewnątrz pomieszczenia, taka temperatura komfortowa, lub ewentualnie podwyższać ją, jeśli jest za zimno, i samo urządzenie będzie już regulowało tą, tą temperaturę. My jedynie tylko w programie wpisujemy podaną wartość, jaką chcemy uzyskać.
Zobaczymy ekologiczne źródło ciepła. Czyli mam wierzyć na słowo, że gdzieś tutaj znajdują się odwierty do dolnego źródła ciepła, pompy ciepła, tak?
Tak, gdzieś tutaj. Jak nie było trawy, to można było zauważyć, dlatego że była troszeczkę wgłębienie terenu,
Czyli mamy tutaj cztery otwory po pięćdziesiąt metrów, łącznie dwieście metrów otworów czy dolnego źródła ciepła dla pompy ciepła, prawda?
w których są wymienniki pionowe w kształcie urury. W tej chwili najbardziej popularne. Na głębokości tej począwszy od dziesięciu metrów praktycznie cały czas jest stała temperatura w gruncie, następuje napływ ciepła z warstw tych pobocznych, czyli z gruntu niezakłóconego i to jest jakby wydajniejsze rozwiązanie pod względem zarówno wydajności grzewczej pompy, czyli współczynnika C O P, jak i zachowania się gruntu jako takiego.
Czym więcej jesteśmy w stanie pozyskać energii z odnawialnych źródeł, tym niższe będą za chwilę nasze koszty pozyskania energii konwencjonalnej. W tym konkretnie wypadku naturalną metodą, naturalnym pomysłem było zastosowanie pompy ciepła gruntowej, pompy typu solanka woda. Urządzenie to część energii, jaką potrze-, jaką, jaką generuje na, na potrzeby cieplne budynku, pozyskuje z odnawialnego źródła energii, jakim jest, jakim jest grunt. Układ ten został dodatkowo wyposażony w układ kolektorów słonecznych, kolektorów słonecznych, które służą do podgrzewu ciepłej wody użytkowej oraz wspomagania w okresach przejściowych w pracy instalacji centralnego ogrzewania.
Wyjaśnijmy sobie teraz pojęcie rekuperacji. Na czym polega?
Rekuperacja polega na odzyskiwaniu ciepła z powietrza, które jest usuwane na zewnątrz budynku. Polega to na tym, że odpowiednimi kanałami ciepło jest doprowadzane do tak zwanego wymiennika rekuperacyjnego czy do centrali wentylacyjnej rekuperacyjnej, gdzie po drodze napotyka ciepło usuwane z pomieszczeń w wymienniku krzyżowym i tam odbiera ciepło. Dzięki temu już wstępnie podgrzane dostaje się odpowiednimi kanałami do poszczególnych pomieszczeń użytkowych. Trzeba pamiętać, że w budynkach mieszkalnych y, całe powietrze, które napływa do pomieszczeń, jest powietrzem świeżym, zewnętrznym, bo niektórzy obawiają się i uważają, że to po prostu to zużyte powietrze jest mieszane.
A jak rekuperację połączyć z energooszczędnością?
Rekuperacja to jest energooszczędność. W każdym budynku, no, zwłaszcza w tym takim nowoczesnym, jeżeli będziemy analizować wszystkie elementy bilansu cieplnego, czyli zużycia ciepła, z czego ono wynika, to okazuje się, że właśnie konieczność dostarczania świeżego powietrza do celów wentylacji staje się coraz bardziej dominującym elementem. Kiedy już mamy przegrody te nieprzezroczyste odpowiednio wykonane, gdzie przenikanie ciepła jest niewielkie, przestrzenie buforowe, mamy przeszklenia, okna nowoczesne o niskich współczynnikach przenikania, odpowiednio ocieplony stropodach, podłoga na gruncie, to wtedy pozostaje wentylacja, która w takim budynku nowoczesnym może odpowiadać za około czterdzieści procent strat ciepła.
Warto się uczyć.
Warto.
Całe życie. Okazuje się, że im więcej wiemy, im więcej mamy za sobą rozmów ze znajomymi, którzy już budowali domy, im więcej poznamy treści w przerzucanych stronach internetowych i im więcej zobaczyliśmy już dobrze wykonanych budów, tym wtedy będziemy mieć więcej przekonania, że nasza inwestycja powinna przynieść wymierne korzyści.
Jak najbardziej. Ta inwestycja całkowicie nam się opłaci. Dzięki temu w eksploatacji za tego typu dom zapłacimy kilkakrotnie mniej, aniżeli byśmy zapłacili za dom w budownictwie konwencjonalnym.
I dlatego warto nas oglądać.